Cześć Lasy, witajcie we VLOGMAS w dniu 15. Nie mogę uwierzyć, że już jest 8 dni do świąt. Jak to szybko zleciało. Ale powiem Wam, że mega się cieszę, że nagrywam ten vlogmas, ponieważ zauważyłam, że jestem o wiele bardziej produktywna. W takim sensie, że na przykład nie siedzę aż tak często na Snapie, nie siedzę tak często na YouTubach. Po prostu wiem, że mam na przykład filmiki do edycji. Wiem, że muszę, dajmy na to, pogotować i Wam to pokazać, żeby ten vlog nie był nudny. Więc naprawdę bardzo się z tego cieszę. A tak to bym pewnie siedziała w tym grudniu i nic nie robiła. Dupy bym z tego krzesła nie ruszyła. <laughs> Co, Paluśka? O, ja w ogóle jestem jeszcze w piżamce. Otworzyłam okna. Zawsze właśnie wyłączamy grzejniki, jak idziemy spać i później rano staramy się wietrzyć, ale nie zawsze to wychodzi, bo zawsze jest takie zimno, że masakra. Dzisiaj w ogóle patrzyłam przez okno i jest taki szrom śnieżny, że aaa! Więc dzisiaj otworzyłam szeroko okna, tak nawet na pół godzinki myślę, więc zrobiło się tak bardzo przyjemnie, ale teraz jest tak zimno, że aż mi się nawet nie chce przebierać w normalne spodnie. Powiem Wam, że jest już za 25 dwunasta. Ja będę sobie robić teraz śniadanko i później będę prawdopodobnie szła z Aliną do muzeum, a jeszcze później jadę z moim Miguelem na zakupy świąteczne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy będę mogła w ogóle vlogować. W ogóle! Oh my god, sprawdziłam ten materiał z tych naszych nagrywek wczorajszych, z tego jak nagrywałam ten deser świąteczny duński. I po prostu tak Miguelowi się ręka trzęsie, że po prostu cała kamera tak o chodzi. Tak o. I to ma być piękny, kurde, filmik, a ja tak o cały czas mówię coś albo pokazuję, jak testuję deser, a ta kamera się tak trzęsie. No po prostu nie wiem teraz, co zrobię. Spróbuję to zedytować i zobaczę, <laughs> jak to będzie wyglądać. Ale normalnie, Boże, ja tak czekałam na ten filmik, aby ktoś mi pomógł to nakręcić, a chyba lepiej by wyszło, gdybym sama go zrobiła. Dzisiaj moje śniadanko prezentuje się w taki sposób. Parisku cicho. Dziękuję. Mamy tutaj, może zacznę od kawki. Mamy kawkę, która jest z bitą śmietaną, na górze sojową oczywiście i cynamonem, niam, niam. A do tego owsianeczka i dzisiaj zmieniłam trochę koncept od owsianki, ponieważ jest na mleku czekoladowym. Do tego sos wiśniowy i jabłka, tutaj właśnie możecie je zobaczyć. Na wierzch borówki, migdały, które leżały w wodzie i zostały obrane, kokos i nasiona konopi. Jeżeli słyszycie Paris w tle, jest zamknięta w łazience za karę, ponieważ szczeka i nie może przestać. Ja mam tutaj owsiankę, która jest po prostu wyśmienita i powiem Wam, że zastanawiam się, czy nie jest jedną z najlepszych, jakie zrobiłam. Ja kawy ogólnie nie piję, ale dzisiaj właśnie mam tą bitą śmietanę, więc muszę wykorzystać dzisiaj jeszcze i może jutro, chociaż mam nadzieję, że dzisiaj wykorzystam, chociaż nie jest tego tak dużo, że mój żołądek chyba tego nie zniesie, <laughs> ale piję sobie tą kawkę i właściwie chcę Wam dzisiaj powiedzieć, że Ja tak naprawdę wcale kawy dużo nie piję, ponieważ ja tego w ogóle nie potrzebuję. W ogóle wcześniej naprawdę się budziłam i potrzebowałam kawy, a teraz jak jestem na diecie wegańskiej i naprawdę jem bardzo dużo ryżu, makaronów, ziemniaków, po prostu w ogóle nie mam takiej potrzeby, w ogóle. Jestem tak nasycona, nawet jak jem dwa <laughs> posiłki dziennie, a też są takie dni, to po prostu nie potrzebuję tej kawy. Budzę się i jestem, wiecie, gotowa do życia. Więc naprawdę jedzcie jak najwięcej, nie tylko właśnie warzyw i nie tylko białka, czyli właśnie fasoli, ciecierzycy i tak dalej, tylko dodajcie sobie do każdego posiłku, do każdego zawsze bardzo dużo ryżu, ziemniaków, no wszystkich takich po prostu węglowodanowych rzeczy.
I think it's a really nice fun vibe to the entire apartment. Actually, it's kind of different, if you get what I mean. Actually, before moving in here, let me just show you a huge like closet right here where I actually store all of my towels and bed sheets and all that jazz. Actually, over everything and show you, but just to let you know that that is a nice
Pokażę Wam, że zrobiłam sobie pazurki i ja tak naprawdę mam trzy kolory z tej serii właśnie hybrydowej, ale zawsze noszę ten kolor. On się nazywa Mardi Gras, bardzo go lubię. To jest z Semilaka. Bardzo lubię ten kolor. Muszę sobie kupić jakieś nowe kolory, ale zależy mi na tym, żeby ta firma nie była, właśnie żeby ona była wegańska, tak to powiem. <laughs> Więc jeżeli macie jakieś polecenia, koniecznie dajcie mi znać. A tutaj kto sobie siedzi? Kto sobie siedzi na moim krześle? Co? Kto to? Jak tylko powiem jej słowo na S, ona od razu będzie szaleć i nie wiem, czy mam to zrobić, czy nie. Ale zaraz wam pokażę. Parisku, chcesz iść na spacerek? Oh my god. Czemu ja to powiedziałam? Co? Czemu ja to powiedziałam? Dobra, idziemy na jakiś godzinny spacer, słuchajcie. Niech piesek się wymęczy, przynajmniej szczekać nie będzie. Nie będzie szczekać piesek. A nie spacerek. Przyszłyśmy z Pariską do parku. Ja wam powiem, że my z Pariską na takie spacerki chodzimy codziennie. Tak minimum 30 minut musi być. I tak staramy się zawsze, żeby była godzinka. I ja jestem później taka zadowolona, ponieważ pies jest zmęczony, chociaż i tak nie zawsze. Wyobraźcie sobie, że to jest taki mały pies jak Pariska, a ona nawet po godzinnym spacerze nie jest aż tak zmęczona, żeby kłaść się spać, więc co dopiero na przykład jak ludzie trzymają wielkie wilczury w domu, w blokach mieszkalnych i wychodzą z nimi na długie spacery tylko raz w tygodniu. No po prostu aż mnie głowa boli, jak o tym myślę. Naprawdę pies to nie jest tylko po to, żebyśmy my byli egoistami i spełniali sobie swoje zachcianki jakieś i żeby tam pies leżał i pachniał i tylko żebyśmy dawali mu jeść. Tylko pies też musi mieć jakieś fajne życie, słuchajcie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. My sobie trochę pochodzimy tutaj po ładnym parku i odezwę się do Was później. Coś, co jest mega fajne w tym parku, to jest to, że podchodzicie sobie do jednego z takich właśnie słupków, klikacie na taki właśnie dzwoneczek i leci Wam fajna muzyczka. <laughs> Alinka była na paznokciach. Nice.
Very nice.
Wow. Alinka mnie zabiera na wycieczkę. <laughs> Alina, do you wanna tell them how come you have this card?
I bought the membership card and 150 kronas, and I can take somebody with me for free.
For like what? 150 krona for the whole year and one person extra.
Yeah.
That's why I'm here. <laughs> Let's go for a tour. <laughs> Sobie stoję obok moich znajomych, obok moich ziomków. <laughs> Czemu nie mówicie nic? Jakiś zombie, kurde. <laughs> Przedstawcie się, ej, one będą mi się śniły po nocy. Patrzcie, jakie oni są realne. Oh my god. To jakaś alkoholiczka. <laughs> Narkomanka. <laughs> Oh my god, ma dziurę w spodniach. Ale ona wygląda tak realistycznie. Przychodzimy sobie z Alinką do muzeum, a okazuje się, że oni są tutaj wielkimi fanami Aleksowe Love. I zrobili dla mnie specjalnie napis Aleksowe Love. <laughs> Kto by się spodziewał? Wychodzimy właśnie z seansu filmowego i widziałyśmy jakieś filmy, dwa, nie, jeden widziałyśmy film taki, który trwał jakieś 30 minut i on był tak mega jakiś taki disturbing, nie?
Yeah.
Po prostu. To był koleś, który się nazywa Omar Fast i to on właśnie opowiada te takie jakby historie, pokazuje je na kamerze.
Mhm.
Ale taki dziwny, że jejku, ja nie mogę uwierzyć w ogóle. O.
<laughs> Brainwash.
Tak, brainwash taki, o.
Brain fuck.
No. Wychodzimy już, jesteśmy mega zmarznięte. O, zimno strasznie. Zobaczcie, jaka w ogóle pogoda jest na zewnątrz.
Jakie piękna pogoda.
<laughs> Piękna.
Bardzo ładne, bardzo ładne.
Alinka, bardzo ładna. Bardzo ładna.
This is the Omar Fest.
O, this is Omar Fast. Jeżeli macie gdzieś w pobliżu coś takiego, gdzie możecie zobaczyć jego sztukę, to musicie koniecznie zobaczyć, naprawdę. Mega porąbane. W tym muzeum były też jakieś filmy pornograficzne, gdzie pokazywali, jak tworzy się pornografię, jakiś wywiad z tym gościem, który ma firmę pornograficzną. Nie no, po prostu taki brainwash dzisiaj dostałyśmy, że masakra. W Muzeum Sztuki. Bye, Alincie.
Bye bye.
Cześć Levelasy, wróciłam już do domu i siedzę teraz sobie przy YouTubie. Jak chcecie, mogę Wam polecić jedną Dunkę, która tutaj może nie złapałam pięknej jej twarzy, ale dziewczyna ogólnie dosyć fajna. Mieszkała w ogóle w Aalborgu i dopiero niedawno się przeniosła do Kopenhagi. Nagrywa po angielsku, ale jest Dunką, więc jeżeli chcecie zobaczyć jakieś takie właśnie życie Dunki w Kopenhadze, to polecam Wam jej kanał. Nazywa się Camilla Frederikke. Tutaj ma akurat jeden filmik po duńsku, więc mogę Wam trochę puścić. Ogólnie bardzo fajna dziewczyna, taka trochę Barbie doll, <laughs> ale wciągnęłam się w jej filmiki.
Del af mig, og jeg synes faktisk, det engelske sprog passer rigtig, rigtig godt til mig og min personlighed. Jeg føler mig meget, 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 meget mere sådan komfortabel og meget mere sådan confident. Hvad hedder det? Selvsikker, der var den selvsikker på engelsk. Jeg føler bare generelt set, at min stemme og min personlighed og bare mig generelt er bedre på engelsk, end den er på dansk.
Przychodzę do Was, żeby tylko się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że mimo, że był chyba taki trochę nieogarnięty, to Wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę. Ja właśnie czytam i odpisuję na komentarze, które zostawiliście pod dzisiejszym vlogiem. I tyle. Dziękuję Wam bardzo. I do zobaczenia już jutro.